Panie prezydencie, trzecia kadencja pana trwa. Ja się zastanawiam, ile razy w ciągu ostatnich prawie dwóch lat od tych ostatnich wyborów słyszał pan pytanie, co z pana przyszłością? Jak często pan to słyszy i czy, czy sam pan się zastanawia?
Tak naprawdę moja obecność tutaj w ratuszu, pełnienie funkcji prezydenta jest wyłącznie wolą mieszkańców Głogowa. To, co się wydarzyło w międzyczasie, czyli ograniczenie kadencyjności do dwóch, zmiana przepisów, to jest, i to jasno trzeba powiedzieć, działanie niekonstytucyjne na równi z demolką wymiaru sprawiedliwości, czyli neosędziami, Trybunałem Konstytucyjnym, wszystkim tym, co się zadziało. Jeżeli chcemy legitymizować zmianę Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej ustawami, uchwałami, rozporządzeniami, tym, co było w poprzednim rządzie, to ja się pod tym nie podpisuję. Jeżeli chcemy zmieniać przepisy prawa, zmieniajmy je zgodnie z konstytucją. Dwukadencyjność została wprowadzona niezgodnie z konstytucją, niezgodnie z przepisami i mówienie, rozpatrywanie, czy to jest ok, czy nie jest ok, jeszcze raz powiem, jest na równi z, ze zgodą na e, usankcjonowanie demolki systemu prawnego w, w poprzedniej, e, przez poprzedni rząd.
Pan śledzi teraz te, te informacje, że gdzieś tam koalicja rządowa dochodzi do porozumienia w tym temacie, brakuje tylko poparcia Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Myśli pan, że to pójdzie w tym kierunku, żeby to się zmieniło?
To też nie jest tak do końca. Ten podział, różne postrzeganie jest różnie w różnych klubach, w różnych partiach. Zmieniane są zdania w zależności chyba od korzyści politycznych. Szkoda, bo tylko przypomnę, że jeszcze przed wyborami parlamentarnymi obecnie tworzący rząd podpisali postulaty samorządów, w których między innymi było zniesienie dwukadencyjności. Dziś oni się zastanawiają, czy poprzeć to, poprzeć to, czy nie poprzeć. Nie ukrywam, na wszystkich forach, czy to Związek Miast Polskich, czy, czy innych organizacjach samorządowych, jest generalnie oburzenie środowiska samorządowego, bo nie jeden z tych posłów, parlamentarzystów, senatorów uzyskał mandat dzięki wsparciu nas, samorządowców. Szkoda, że o tym zapomnieli i dzisiaj rozważają różne opcje. To po pierwsze. Po drugie, oczywiście jest wersja sejmowa, jest wersja senacka, ale nie zapominajmy, że jest też e, sprawa w Trybunale Konstytucyjnym, właśnie tym uważanym, nieuważanym, tym złym Trybunale Konstytucyjnym. E, niemniej jednak będzie ta sprawa rozpatrywana, ponieważ Rada Miasta Otwocka skierowała e, zapytanie sprawy do Trybunału Konstytucyjnego. Jest nadana sprawa, pewnie za kilka miesięcy będzie wyrok Trybunału Konstytucyjnego. Pytanie, co wówczas e, zrobią z takim wyrokiem, czy opublikują go, czy nie opublikują, bo przecież obecny rząd nie uznaje Trybunału Konstytucyjnego, który został Zdemolowany tymi samymi przepisami, którymi zdemolowano dwukadencyjne, wprowadzenie dwukadencyjności. Zatem jest takie trochę, może być rozdwojenie jaźni. Niemniej jednak a, zawsze uważałem, uważam, że najlepszym weryfikatorem tego, kto w samorządzie powinien zasiadać, są mieszkańcy. Na dziś według konstytucji wyłącznie mieszkańcy mają prawo do dysponowania, kto będzie wójtem, burmistrzem, prezydentem. I jeżeli chcemy zmieniać ten system, owszem, zmieńmy go, ale na zasadach konstytucyjnych, na zasadach pełnych przepisów. I jeżeli wprowadzamy dwukadencyjność i jeszcze innych kilka obciążeń, ograniczeń dla wójtów, burmistrzów, prezydentów, to może zastanówmy się, żeby wprowadzić dwukadencyjność dla posłów, senatorów, radnych. Dlaczego mają być święte krowy na wiejskiej, a w samorządzie to już są burżuje, czy jak to tam nasz, nas się nazywa. Myślę, że nikt lepiej nas nie ocenia jak mieszkańcy i powinno to zostać w rękach mieszkańców.
Ja pamiętam ten moment, w którym PiS wprowadzał tą dwukadencyjność. Jednym z podstawowych argumentów było to, że przez to, że prezydenci, wójtowie, włodarze w ogóle samorządów rządzą długo, sprawują władzę długo, tworzą się pewne kliki, układy. Mhm. Czy to jest argument, z którym można jakoś walczyć?
Czy tak jest w Głogowie, czy tak jest w miejscowościach okolicznych, nie zauważam tego.
Czy w, czy w ogóle zdarza się? Mhm.
Śmiem twierdzić, że większość tych, co, co wtedy podnosiła rękę, dłużej jest przy tak zwanym korytku niż my w samorządach, czyli z zawodu poseł, z zawodu senator. Im jakoś to nie przeszkadza. Natomiast to, co się dzieje w samorządach, że ktoś przez mieszkańców jest szanowany i wybierany na kolejną kadencję, zaczęło przeszkadzać. Nie ukrywajmy, wprowadzenie to przez poprzedni rząd miało jeden cel. Ograniczenie kadencyjności, wycięcie w pień także samorządów, wprowadzenie swoich osób, tak aby zawładnąć całkowicie naszym krajem. Jeżeli się z tym zgadzamy, to taka jest wola. Natomiast chyba nie o to chodzi w naszym państwie demokracji, państwie, którym ta demokracja nie była zawsze, o którą trzeba było walczyć, a parę lat temu się po prostu pewne zasady konstytucyjne, demokratyczne sponiewierało.
Zakładając, że uda się znieść tą dwukadencyjność, czy panu się jeszcze jako człowiekowi chce sprawować władzę? Czy ma pan siłę, moc i...
Ja tu nie jestem dla interesów, ja tu nie jestem dla różnych celów. Ja jestem dla mieszkańców, dla miasta. Ja najpierw ukochałem to miasto, najpierw zajmowałem się tym miastem wiele lat społecznie, zanim wszedłem na tą ścieżkę zawodową.
Myślę, że to, co robię, jest naturalne i, i cieszę się i dziękuję za każdym razem mieszkańcom, jeżeli oddają na mnie głos. Tak, mi się chce, chcę pracować na rzecz miasta, dlatego że tak jestem skonstruowany, tak jestem wychowany, tak jestem zbudowany. Chciałbym jeszcze przez wiele lat robić wiele rzeczy fantastycznych dla miasta, dla mieszkańców. Oczywiście to wszystko będzie zależało od mieszkańców, nic na siłę. Eee, jeszcze raz powtórzę, uważam, że to mieszkańcy powinni decydować.
Pan ostatnio chyba też powiedział w Głosie Głogowa w rozmowie, że ży- życiowo też jest ten moment, w którym ma pan jakby taką sytuację i rodzinną, i życiową, że, że może pan się poświęcić jeszcze bardziej niż już wcześniej.
Tak, moją przygodę z samorządem zacząłem już wiele, wiele lat temu, bo przecież zanim byłem prezydentem, a trzecią kadencję jestem, byłem starostą, wcześniej wicestarostą, radnym. Zatem ten czas, kiedy miałem małe dzieci, kiedy najbardziej rodzina tego potrzebowała, już minął. Dziś mam dorosłe dzieci na studiach, syn, córka wyszła za mąż. Naprawdę mam dużo więcej czasu niż kiedykolwiek. Mam dużo sił, energii, zdrowia i przede wszystkim chęci, które poświęcam i chciałbym dalej poświęcać na rzecz naszego miasta. Zatem paradoksalnie dzisiaj mam więcej możliwości, jeszcze więcej do działania niż, niż jeszcze kilka, kilkanaście lat temu. Jestem otwarty, ale tak jak powiedziałem, to mieszkańcy decydują.
No właśnie, teraz pytanie, czy nie obawia się pan trochę takiej sytuacji, że w głowach ludzi jest już ta dwukadencyjność, że to już pana koniec, że tak powiem, w ratuszu. Pojawiają się już na giełdzie nazwiska nawet spośród pana koalicjantów, jak na przykład obecny starosta Michał Wnuk jest takim na mieście, jak to się mówi popularnie. Nie boi się pan, że przez to gdzieś tam zostanie pan zepchnięty albo będzie większy problem, żeby wygrać te wybory?
Ja powiem, że już ostatnie wybory były w takim duchu, bo bardzo wiele osób zaczepiało mnie i mówiło, szkoda, że pan nie może startować. Ja mówiłem, mogę, to dopiero jest od kolejnej kadencji, jeżeli tego nie zniosą. Natomiast e, tak, to jest przede wszystkim rozgrywka dzisiaj. E, natomiast pamiętajmy, że kalendarz wyborczy jest tak ustawiony, że wcześniej, nieco ponad rok, półtora roku wcześniej są wybory parlamentarne. Później są dopiero wybory samorządowe. Ja myślę, że wielu parlamentarzystom będzie zale- zależało na tym, aby sprawę wystarczająco wyjaśnić przed wyborami parlamentarnymi, bo w takiej sytuacji jak ja znajduje się dzisiaj bardzo dużo prezydentów, wójtów, burmistrzów, którzy bardzo możliwe, że wybiorą drogę parlamentarną. Dla kogo będziemy zagrożeniem? Właśnie dla tych, którzy będą starali się o kolejną kadencję nieograniczoną, przypomnę, bycia posłem bądź senatorem. Zatem no, warto, żeby rozważyli to, czy, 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 czy nie przejadą się na tym po prostu mając konkurencję w postaci samorządowców, którym zabrano możliwości spełniania się na lokalnym rynku, w naszych miastach, miasteczkach i wsiach.
To na koniec pytanie, czy pana nie kusi to, żeby do parlamentu się wybierać?
Wiele osób mi zadaje to pytanie. Jest to jakaś opcja, ale powiem szczerze, skupiam się na tym, co robię. Muszę mieć wiele wariantów w głowie, również taki. Natomiast w tej chwili jestem nastawiony na to, co robię. Robię to, to co lubię, robię to dla miasta. Różne opcje rozważam, ale nie ukrywam, dla mnie osobiście najlepszą opcją by było móc startować do lokalnego samorządu.
I dziękuję bardzo.